Dzień dobry, dzień dobry. Kanał Wiejskie Inspiracje kłania się swoim widzom. <laughs> Dalszy ciąg tej wylewki w piwnicy, którą mieliśmy dokończyć, a się nie udało ze względów technicznych, ale to obejrzyj w poprzednim odcinku, jeśli nie oglądałeś. Natomiast dzisiaj startujemy z wylewką, już jest ekipa z rana. Pojechali po jakieś narzędzia jeszcze dodatkowe i, i powiem wam, że na budowie to zawsze się jakiś problem trafi. Zawsze. To nie ma to tamto, że, że coś, coś ci nie wyskoczy. Od rzeczy naprawdę ciężkich, wielkich, trudnych tematów, czasem wydawałoby się nie do przeskoczenia, po rzeczy błahe, przyziemne można nawet powiedzieć. Tak, przyziemne szczególnie. Pozdrawiam przyziemnych przy okazji. A dzisiaj u nas przyziemne problemy. Bo tutaj niby wszystko ok, no ale tutaj jest znacznie gorzej. <laughs> I tak przed chwilą dopompowałem naszym kompresorem, który czeka w zanadrzu, ale chyba dopompuję w ostatniej chwili, żeby móc tylko przetoczyć na miejsce tą, te, tę betoniarkę. Tu się na razie trzyma w miarę, ale też schodziło z tego koła. Natomiast tutaj jest zupełny flak. Więc dopompuję, przetoczymy na miejscu i podośki trzeba będzie podłożyć jakieś coś, żeby nie stało na tych flaczkach, bo już to do końca podnie te opony. No i ewidentnie opony do wulkanizacji, to wiadomo. A tam już czeka beczka, prąd, woda i piękna pogoda. Wchodzimy do środka, a tu już proszę czeka rozłożona folia. Już jest laser. No jeszcze trzeba będzie wyznaczyć dokładnie, czy to ta wysokość, ale na pewno poniżej poprzedniej wylewki, więc tak to dzisiaj będzie wyglądać. No i za chwilę ta najgrubsza robota się rozpocznie. Zbrojenie jedno, podstawowe, no z dość cienkiej siatki, ale to takie podstawowe, żeby coś było w tej wylewce. A to już takie grubsze, miejscowe, gdzie będzie trzeba coś twardszego zastosować.
Szefowa wpadła. Patrz, czy ładnie i gładko. Przy okazji podróbna. Jak to szefowa?
Nie. Ja tutaj robię ważną czynność.
Jaką ważną czynność?
Przygotowuję pod zbrojenie.
Tak? A ja myślałem, że tak jak przy tym, jak nadproża robiliśmy, mówisz, że jesteś od głaskania.
No to też jest odgłaskanie. Akurat.
Szefowa wlazła w beton i jest w swoim żywiole teraz. Wreszcie może prawie, prawie jak piaskownica.
A to może zrób taki narożnik.
No właśnie chcę tak wyciąć, nie?
A, okej, dobra.
A słoneczko świeci pięknie. Robota idzie pomału. Eee, znaczy tak pomału, że minęło około sześciu godzin. Około sześciu godzin i właściwie już zakończymy zalewanie e, drugiego pomieszczenia. No, kończymy to duże słowo, bo ja dołączyłem w ostatniej godzinie, bo inne rzeczy robiłem, także fachowcy z Agatką sami. W międzyczasie dojechała do nas paczuszka.
A właściwie dojechały trzy paczuszki z Jato. No i powiem wam, że to będą bardzo przydatne narzędzia. No bo jak już tam, wiecie, trzymamy się jednej firmy, mamy dobre ceny. Zresztą i tak są dobre ceny, ale no, wiadomo, czasem jest jakiś rabacik, czasem coś, no jest dobrze. Także trzymamy się tego i zobaczycie w kolejnych odcinkach, jakie to będą narzędzia. A teraz idziemy. Dzisiaj już ciężarówka jeździła, wywoziła resztę piachu, więc już nie. No, jeszcze tego wywożenia jest trochę. A my w środku za to kończymy. Z fachowców tylko szefowa została. Zadowolona z dzisiejszej pracy?
No, dobrze, że zrobione.
Dobrze, że zrobione. Dokładnie dwa pomieszczenia. No niestety jest tak ciemno, że praktycznie tu nic nie widać. A no jutro wam pokażę. Jutro wam pokażę. Jeszcze tutaj będzie przecieranie, jeszcze poprawki, jakieś pierdoły, no ale to w momencie, kiedy będzie można wejść tam na to. A dzisiaj musi to pięknie dosychać.
Witajcie kochani. Dzisiaj ostatni, mam nadzieję, już dzień wylewania posadzek. To znaczy tak, posadzki już zostały wylane oczywiście pierwszego dnia, drugiego dnia zostały zatarte. Widzicie, jak ładnie. Nasi fachowcy zatarli to wczoraj. Więc sprawdziliśmy poziom dzisiaj i wylewki są faktycznie bardzo, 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 bardzo równe, ładne. Natomiast pozostał mi jeszcze taki, o tutaj widzicie, tutaj nie zalewaliśmy betonem. Z tego powodu, że Tu jest bardzo cienko i na pewno ten beton w przyszłości by odprysnął. Odparzył się, czy tam odbił, jak zwał, tak zwał. Różne są mm, nazwy mm, tego zdarzenia, tak? W każdym razie beton odchodzi od tej starej, nowy beton odejdzie od starej warstwy, no i może to spowodować, no co, no, będzie słychać takie stukanie, nie? Taką pustkę pod spodem. Poza tym płytki mogą odpaść, terakota, więc no tego nie chcemy. I wymyśliliśmy sobie tutaj, to znaczy ja wymyśliłam, że tutaj zrobimy to zaprawą wyrównawczą lub wylewką samopoziomującą. No nie, nie dostaliśmy w sklepie wylewki samopoziomującej, więc dostaliśmy zaprawę wyrównawczą, która również jest do, wyrówna-, równywa-, do wyrównywania takich powierzchni. Tam chyba jest napisane od trzech do pięćdziesięciu milimetrów. Jakoś tak, nie? Czyli, że bardzo cieniutko można wyrównać takie mm, ubytki. No i tutaj już zrobiłam. Tutaj już wyrównałam. Oczywiście nie będzie to in-, pięknie, ale myślę, że można to jutro rano, ru-, jutro rano to chyba nie, za, za późno będzie. Jeszcze może za parę godzin po prostu przyjść i to przetrzeć, nie? Przetrzeć taką pacą styropianową. Troszkę to będzie ładniej wyglądało. Chociaż nie wiem, czy jest konieczność, bo tutaj będą płytki, no ale wiecie. Ja to lubię mieć wszystko na glans. No i co? Tutaj jeszcze mi zabrakło zaprawy na ten kawałek. Za chwilę będę ją robić. No i wypełnię sobie te ubytki i to będzie tyle. No i wylewka będzie musiała teraz sobie schnąć. Jutro może ją troszkę mm, zrosić wodą. Czy jest sens, mm, czy jest sens ją przykrywać w piwnicy? Myślę, że chyba niekoniecznie. Bo w piwnicy to jednak jest wilgotność i wol-, no nie wiem. Zobaczymy. Będę się zastanawiać jeszcze. No. Tutaj taki fajny stopień w końcu jest. Odpowie-, odpowiednia wysokość stopnia. Tu też będą płytki kładzione. No i tyle. Będziemy czekać, aż wyschnie. W międzyczasie zrobi się tynki. Już mamy pomysł, gdzie tynki, a gdzie nie tynki. To już, y, mam nadzieję, że już niedługo się dowiecie. Na przykład na tej ścianie nie planuję tynków. Planuję coś innego. Yy, o, jak ciemno. Ło. Tutaj jest kotłownia i tutaj na tej ścianie widać mój palec. Na tej ścianie też nie planuję płyt, yy, nie płytek, tylko mm, tynków. Coś innego planujemy.
Ale to już niedługo się dowiecie. Dobra. Kończę to i spadła, bo robi się zimniej, coraz zimniej.
Cześć mordeczki moje. Ej, taka sprawa jest, że dostaliśmy bardzo fajną paczuszkę od pani Madzi, za co bardzo dziękujemy. I nawet nagraliśmy, jak ją rozpakowywaliśmy, ale o, tu mi Agatka ściągawkę podaje.
I Uli.
E, od pani Madzi i pani Uli.
Od pani Magdy i Uli.
O. Także Madzia i Ula, bardzo wam serdecznie dziękuję. Bardzo za cudowną paczuszkę, tylko nagrywaliśmy, jak rozpakowywaliśmy. I Adam Pierdoła musiał zamiast nagrywanie to wcisnąć stop nagrywanie. I tak trzymałem, nagrywałem i się okazało, że się nie nagrywało prawdopodobnie. Albo coś innego się stało, nie wiem, nie potrafię. Muszę być bardziej uważny. Więc nie nagraliśmy samego momentu, ale i tak wiemy, co jest w środku i możemy wam trochę pokazać, więc bardzo fajne niespodzianki, słuchajcie. Przede wszystkim dla miłośników humoru i sucharów i żartów na koniec, to Madzia z Ulą przysłały mi, proszę bardzo, humory! <laughs> Dostałem całą książeczkę z dowcipami i powiem wam, że tak czytam, czytam i naprawdę są fajne, więc będziecie już dzisiaj mogli usłyszeć. E, to taka inspiracja dla mnie. Zresztą na kartce było napisane, że to do inspiracji dla mnie, więc będę miał co wam opowiadać, a bardzo fajne, mówię, jeden dzisiaj będzie <laughs> super, ubawiłem się sam, jak go przeczytałem. E, teraz dostaliśmy, słuchajcie, każdy prezent, który był w paczce, to jest opisany. Dostaliśmy liścik miły bardzo, także super. E, dostaliśmy, <clears throat> ja na przykład tutaj była karteczka, że do, dla inspiracji, do, do sucharów. Tutaj jest e, karteczka w następnej paczuszce, jest z napisem małe co nieco dla psiaków. I słuchajcie, dostaliśmy całą torbę różnych gryzaczków takich i, i jakąś karmę. Tutaj, a to też są chyba gryzaczki, także no nasze psiaki już tam sobie ciumkają i są bardzo zadowolone, także my też jesteśmy bardzo zadowoleni, jak one są zadowolone, więc będą po trochu dostawać. E, I dostaliśmy jeszcze coś, ale to już tam zostawię w tajemnicy. E, ale jeszcze coś fajnego dostaliśmy, to Madzia z Ulą będą wiedzieć co. Także no paczuszka taka, no bomba, bomba, dzięki wam kochani, dzięki. Jeżeli ktoś tam y, takie chce niespodzianki narobić, to pamiętajcie, że na stronie wsparcia są informacje, więc tam nie musicie w komentarzach czy, czy w mailach pisać do nas, żebyśmy wam podali jakieś dane do paczkomatu czy coś takiego, bo wszystko jest na naszej stronie, na stronie ze wsparciem tam jest wymienione wszystkie formy wsparcia i jest też właśnie adres, także no, jeżeli ktoś ma ochotę, bardzo dziękujemy, ale Madzia, Ula, no po prostu rozbroiłyście nas, bo to było zaskoczenie, że, że taka niespodzianka, także książeczki z dowcipami bardzo chętnie, <laughs> także no dobra. Moi drodzy, e, za chwilę będzie suchar, tylko jeszcze, jeszcze pokażę wam, co Agatka zmodziła.
Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Agatka ledwo wylewkę zalała, a już, a już szykuje się do kolejnej zabawy. I zabawki se kupuje cały czas i to taka zabawka, o, z wyższej półki. <laughs> Jaka zadowolona Agatka, proszę bardzo, tak? Co powiesz nam o tym?
Że ładny jest.
<laughs> Ładny jest. <laughs> Dobrze, a co, a co to jest? Bo niektórzy niewtajemniczeni mogą przecież nie wiedzieć.
W naszym przypadku jest to rozdzielacz ogrzewania płaszczyznowego.
Płaszcz... Co to jest ogrzewanie płaszczyznowe?
Płaszczyznowego, czyli u nas w naszym przypadku jest to podłogowe i ścienne. My robimy to na tym samym obiegu.
No, czyli te wszystkie rurki, które biegną w ogrzewaniu podłogowym, takim słynnym, co czasami widać na zdjęciach czy filmach, jakie są sprowadzone, to te rurki skądś wyłażą. I właśnie wyłażą z tego urządzenia, które to urządzenie rozdziela te wszystkie tą wodę płynącą po poszczególnych rurkach i da się od, odciąć daną rurkę na przykład tu z workiem, tak?
Mhm.
To zabaweczka pierwsza klasa, co?
Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest tylko to, że akurat może nie ten rozdzielacz, bo ten jest dziewięciobiegowy, ale pięciobiegowy rozdzielacz kosztuje tyle samo, co nyple do niego. Chodzi o to, że tutaj potrzebu-, potrzebne są takie złączki, które łączą nas z rurami.
Mhm.
Złączki są tak kuźwa drogie, że szkoda gadać.
Mhm.
Ile? Za czterdzieści złączek, czterdzieści cztery złączek zapłaciliśmy. Kurde, ile to było? Z dziewięćset złotych.
Ja pierniczę.
Także ten tego. O, widać jak to działa. O, proszę. Jak zamyka obieg.
Pokażesz? Z bliska tutaj.
Bardzo fajnie pokazane to jest.
Zajrzymy do środka.
Trzeba uważać, żeby nie połamać przepływomierzy. Tutaj jest taki trzpień, który ma
No.
taką wajchę, która idzie do góry i do dołu.
No. Kręć.
Ja teraz odkręcam termostat.
A, i otwiera się rzeczywiście. No.
To jest maksymalny przepływ.
No, fajnie, fajnie. Czyli co, będziesz się bawić rureczkami i innymi, tak?
Już niedługo ruszamy z instalacjami wobec tego.
Kształtkami. Subskrybujcie, oglądajcie, wiadomo co, tak?
Tak jest.
Będzie, będzie zabawa, będzie się działo.
No fajnie, fajnie.
W odcinku o instalacjach będziecie mogli zobaczyć efekty. Do zobaczenia, trzymajcie się serdecznie. No przepraszamy tych, co lubią dłuższe odcinki, ale czasem musi być krótszy, zwłaszcza że u nas bardzo burzliwie ostatnio się dużo dzieje, więc...
Rzeczy prywatne, no praca musiała pójść na drugi, na drugi,
No więc tak, musimy też poza film... Tak, poza filmami mamy inne rzeczy, także no musimy też ogarniać dokładnie takie różne rzeczy, więc no.
na drugi, jakby na drugi, mniej ważny.
Ale działamy, działamy. Dzisiaj jest śnie śnieżnie, to yy, też nie wychodzimy za bardzo, ale no zaraz trzeba będzie iść tam jeszcze podziałać trochę. Trzymajcie się. Pozdrawiamy serdecznie. Pa! Siedzą dwa yeti, straszliwe yeti w jaskini, tak, takiej, takiej grocie skalnej, ale tam ognisko se palą, coś tam pieką na tym ognisku, obgryzają kosteczki, <laughs> nie? No i tak siedzą i, i tak obgryza tę kosteczkę ten, ten mały i mówi: tato, tato, a powiedz mi, dlaczego właściwie to my, my uciekamy przed tymi ludźmi? Przecież my się ich nie boimy. To się oni nas boją. Przecież no, my jesteśmy więksi, my ich napadamy, my ich zjadamy. To, to, to po co my się boimy? Po co my się ukrywamy? Po co my wychodzimy głównie nocą? No i tata mi powiedz, bo ja nie rozumiem, no dlaczego zawsze jak napadamy na ludzi, żeby ich później zjeść, to, to dlaczego tata od tyłu? A, to widzisz, synu. No to jest sprawa prosta.
Po pierwsze, no, lepiej, żeby ludzie za dużo nie wiedzieli. A dlatego ich właśnie napadamy od tyłu, że oni jak nie wiedzą, że są napadani, to wiesz, to nie wiedzą, tak? A zawsze lepiej smakują nieobesrani.
To było tam?
To było tu w tej, tej książeczce, co wcześniej pokazywałem. <laughs> Dobra.
Dobra, to było.
Jeszcze jeden był. Ja te, te, tego, tego znałem wcześniej, ale też wam opowiem, bo też całkiem sympatyczny. Czyli blondynkę zatrzymuje patrol policji i no i prawo jazdy, żeby pokazała prawo jazdy. I ona mówi tak do nich, no ale panowie, co to w ogóle jest? Co to jest? Ja bym chciała, ja bym sobie nawet życzyła, żeby panowie to trochę lepiej tam współpracowali na tej policji ze sobą. Nie dalej jak wczoraj za, zatrzymał mnie jakaś, jakiś pana kolega i zabrał mi prawo jazdy, a wy już dzisiaj chcecie, żebym wam je pokazała, no. Jeszcze jeden? <laughs> Przypomnę sobie. <laughs> Mam dobry. A propos, e, a propos najpopularniejszej, najpopularniejszych chorób na świecie. Niedźwiedź spotkał się z, w gronie ze z innymi zwierzakami i, i niedźwiedź tak stanął na tylnych łapach i tak mówi: ja jak ryknę, to cała puszcza drży ze strachu. Ja nie, lew tam machnął łapą, mówi: ja, ja jak ryknę, ja jak ryknę, to cały step, wszystko sawanna drży ze strachu. A obok siedzi taki kurczak mały i mówi tak: nie, to jest nic, bo ja jak kichnę, to cały świat sra ze strachu.